Fundusze emerytalne sobie zniknęły, a premier powiedział wtedy, że to nie są wasze pieniądze. O co chodziło z aferą OFE w dużym skrócie? Jeszcze w latach 90. państwo reklamowało OFE hasłami Twoja prywatna emerytura i to miało być alternatywą dla ówczesnego i aktualnego systemu ZUS. Za czasów Platformy państwo miało duży problem z nadmiernym deficytem budżetowym, no w sumie żadna nowość. A wtedy nasz bohater narodowy Donald Tusk zabrał 153 miliardy złotych z OFE i przerzucił te pieniądze do ZUS-u.
Wszystkie pieniądze, które były w OFE, zostały przeniesione na konta ludzi do ZUS-u.
Ludzie nie stracili hajsu fizycznie, ale poczuli się oszukani, a Tusk wtedy do nich mówił, to nie są wasze pieniądze, po czym umywał rączki. Czyli klasyczny przykład na to, że państwo wie lepiej, co zrobić z pieniędzmi, które przez lata wpłacasz na oszczędności. Afera z OFE to była doskonała lekcja dla ludzi, czym kończy się zaufanie do państwa w kwestiach finansowych. Oszczędności emerytalne naprawdę trzeba, ale to trzeba budować samodzielnie, jak najdalej od tego aparatu władzy, która pewnie prędzej czy później będzie chciała wyciągnąć po nie swoje pazerne łapska. Po więcej ciekawostek obserwuj profil mój, czyli Polityka Siwego.